Cześć, kontynuujemy dalej wywiad z Cristiano Ronaldo. Jeszcze nam zostały, przygotowałem dzisiaj dla Was kolejne trzy cytaty, kolejne inspiracje, motywacje. Pamiętajcie, dobrze jest mieć takie swoje autorytety, wzory, na których się inspiruję, które podpatruję, szukam właśnie drogi i uczę się od tych ludzi. A dzisiaj właśnie te cytaty i to, co dzisiaj tutaj sobie powiemy, mają właśnie temu służyć. Także <clears throat> chyba już ostatnia część z Cristiano Ronaldo, ale mam nadzieję, że jeszcze wrócimy do tego piłkarza, bo warto, warto go śledzić i warto nie tylko patrzeć, jaką ma fryzurę, jakie ma buty, jak tam się ubiera, ale też warto właśnie go posłuchać i brać z niego przykład. I pierwszy cytat, posłuchajcie. Uwielbiam czytać wspomnienia wielkich sportowców, ale i książki o zdobywcach Nagrody Nobla. Inspiruję się, interesują mnie wielkie mózgi, odkrywcy, wynalazcy. Uwielbiam czytać. Widzicie? I tu jest już dla Was nauka, że warto mieć, nawet założyć sobie taką swoją biblioteczkę. Biblioteka młodego sportowca, biblioteka młodego piłkarza. Warto mieć coś takiego i tą bibliotekę powiększać, powiększać, czytać, czytać. Ja chciałbym Wam polecić, bo tutaj właśnie Cristiano Ronaldo mówi o wielkich sportowcach. W ogóle ja bym Wam polecił nawet czytać takich ludzi, którzy odnieśli sukces. Jest taka książka 100 inspirujących historii. Na każdej to takie są niedługie, niedługie opowiadania, niedługie historie. Ja Wam kiedyś pokażę to na kanale. Chciałem, żeby ta książka jest bardzo taka, właśnie dużo tych opowieści jest, jak ludzie dochodzili do sukcesu. To wcale to nie są zawsze ludzie skazani na sukces. To najczęściej nieraz można powiedzieć, że ludzie, którzy byli przekreślani, tak, którzy na nich nikt nie stawiał, to właśnie oni dochodzili właśnie odnosili sukces. Także pierwsza nauka, czytać, czytać, czytać. Jak widzicie, Cristiano Ronaldo uwielbia czytać, nie tylko lubi, ale uwielbia czytać. Także możecie już od dzisiaj, po obejrzeniu tego filmu, pomyśleć o własnej biblioteczce młodego sportowca, młodego piłkarza. I kolejny cytat. Nigdy nie chciałem siedzieć w strefie komfortu. Szukałem wyzwań i nie bałem się ryzyka. Nie odczuwałem strachu przed zmianą. Mam duże zdolności adaptacyjne, dlatego poradziłem sobie w każdej lidze i w każdej wygrywałem. Wielu ludzi dziwiło się, kiedy w wieku 33 lat przeszedłem do Juventusu, a ja po roku zostałem wybrany najlepszym piłkarzem Serie A. Nie trafiłem tam, by odcinać kupony. Tu jest bardzo ważna, bardzo ważna kwestia, porusza piłkarz, czyli strefę komfortu.
Strefę komfortu, żeby wychodzić z tej naszej strefy komfortu, tam gdzie nam jest miło, fajnie, gdzie się nie męczymy, gdzie jest zawsze przyjemnie. Właśnie siedząc w tej strefie komfortu najprawdopodobniej nigdy niczego takiego wielkiego się nie osiągnie. Trzeba wyjść z tej strefy komfortu, tak jak podobnie jak pokazuje właśnie piłkarz swoim życiem, że wychodzi z tej strefy i podejmuje ryzyko, nie bać się zmiany. To są bardzo ważne właśnie, bardzo ważne rzeczy, o których wspominam, ale głównie chciałem Wam zwrócić uwagę, że właśnie żebyście wyszli ze strefy komfortu. A ta strefa komfortu to jest, żeby to przełożyć na jakiś przykład, na pewno macie takie treningi stacyjne. Nieraz tak jest, ja przynajmniej to zauważam, że na przykład jak na stacji jest na przykład 45 sekund pracy, czy tam minuta pracy, to nieraz zawodnicy odpuszczają te ostatnie 5 sekund, ostatnie 3, tylko się patrzą, kiedy będzie gwizdek. A właśnie wyjdź ze strefy komfortu, zrób do końca, nawet jak boli, nawet jak już nie możesz, to właśnie ta strefa komfortu, właśnie siedzisz w tej strefie komfortu. Jak zrobisz do końca, tak samo jest w meczach, jak jest końcówka, jak walczycie o dobry wynik, to właśnie nieraz trzeba wyjść ze strefy komfortu i na przykład wrócić, choć ci się nie chce, nie masz siły, to musisz się wznieść właśnie na te swoje wyżyny i wrócić kolejny raz. To jest właśnie wychodzenie ze strefy komfortu. I kolejny cytat już w tym odcinku, ostatni. Posłuchajcie. Bóg wszystko obserwuje i wie, że mam to, na co ciężko zapracowałem. Spójrz na piłkarzy w optymalnym wieku, młodych. Mają problemy z urazami, potrafią być 3-4 lata na szczycie i znikają. Ja jestem 15 lat na tym samym poziomie. Mam 16 nominacji do Złotej Piłki. To wzięło się z nieba? Spłynęło za darmo? Także widzicie, tutaj też jest właśnie odniesienie do Pana Boga, który obserwuje go i jakby tym swoim całym podejściem zapracował sobie na to, co teraz właśnie osiągnął, tak? Nie wiem, czy wiecie, takie wydarzenie, jak miał 12 lat, jak przyszedł do Akademii Manchesteru, to w książce wspomina, że prawie 2 lata prawie bardzo często płakał, tak? Przy telefonie. Właśnie jak się przeniósł jak dzwonił do rodziców, jak się przeniósł do właśnie Akademii Manchester. To jest też takie wychodzenie ze strefy komfortu. Także właśnie nie sposób być na szczycie, nie wiem, zagrać jeden dobry mecz, 5, być na szczycie rok, dwa. Właśnie to jest też to, co Robert Lewandowski wspomina, że To nie jest sztuką tam dojść, ale utrzymać się na tym szczycie, to jest sztuką, tak? No też się do tego ciężko dochodzi, ale utrzymać się na topie to jest jeszcze większe wyzwanie, bo jakby sukces nas rozleniwia, tak? Także nieraz sukces nas rozleniwia. Dlatego to sztuką największą jest właśnie utrzymać się na szczycie. Także trzy takie nauki: książki, strefa komfortu i jak już jesteś na tym szczycie, to trzeba jeszcze ciężej pracować, żeby tam się utrzymać. I to jest dopiero wyzwanie, to jest dopiero osiągnięcie. Dobrze, posłuchajcie, na koniec prośba, polubcie, udostępnijcie, zasubskrybujcie ten kanał. A ja już Was dzisiaj żegnam. Dziękuję za kolejny odcinek i kolejni zawodnicy niebawem, bo weźmiemy na warsztat naszego rodaka, Roberta Lewandowskiego. Mam nadzieję, że też będzie motywująco, inspirująco. Także przerzućcie to, co dzisiaj sobie mówiliśmy, do Waszego życia. Załóżcie bibliotekę młodego piłkarza, czytajcie, wychodźcie ze strefy komfortu, rozwijajcie się. Życzę Wam wytrwałości. Do zobaczenia ze sportowym pozdrowieniem. Cześć!